Witamy serdecznie wszystkich hodowców.
Witam ja również wszystkich.
Jesteśmy dzisiaj w hodowli Łukasza i Kamila Witek, a hodowcy będzie aukcja 9 gołębi, z czego na pierwszą pozycję pójdzie no mega, Łukasz, unikatowy gołąb, ponieważ, albo zresztą oddaję Tobie głos i powiedz, co to będzie za gołąb, no bo jeżeli pierwsza pozycja, to też zobowiązująca.
Witam wszystkich. Na pierwszej pozycji chciałem tutaj podać gołąbka o numerze 537 z 24 roku. Gołąbek barwy troszkę nietypowej, będzie to samiczka. Samiec jest w gołębniku rozpłodowym. A czemu nietypowy? No bo powiem tak, że jest to dziecko Shakiry mojej, która tam była czwarta, szósta, ósma w Polsce.
To jest twój najlepszy gołąb w twojej hodowli.
Tak, to jest mój najlepszy gołąb w mojej hodowli, które sprawdzają się nie tylko u mnie, bo pierwszy gołąb z 320 km na Krakusie to był wnuczek Shakiry. Na Giewoncie, akurat po dwóch moich oryginalnych tam dzieciach Shakiry, czwarty gołąb z 250 km, również wnuczek Shakiry. I tutaj, no jeżeli będzie trzeba, to też mogę tam dać numery telefonów do ludzi, którzy już zakupili akurat u Wiktora gołębia w 2020 roku albo w 2021. W zeszłym roku po tym dziecku Shakiry mieli pierwszego, trzeciego i piątego gołębia w okręgu bodajże. Natomiast w tym roku już miałem informację, że mają pierwszego i drugiego gołębia oddziału. No i nie tylko, bo mówię, u mnie cały czas te gołębie tutaj pokazują klasę. No powiedzmy dzięki nim to te wyniki jakieś tam zawdzięczamy. No ona z różnymi samcami była parowana, także nadal nic się nie zmieniło w gołębniku rozpłodowym. Posiadamy około tam 30 par gołębi. Z tego jest gdzieś z 20 dzieci Shakiry, nie? W różnych połączeniach. Także taki to gołąbek. I tak, z u góry gołąb wywodzi się po Seminole taką samicę, to jest wnuczka Sagana, jak również jest to na wnuczkę Gonhanti, czyli znowu gołębie Rudego Dilsa. Natomiast u góry jest to samczyk o numerze tam 756, jest to syn Shakiry. No, czyli to jest taki inbred. U góry dziadek jego jest synem, natomiast na dole mamą jest Shakira, która tutaj u nas cały czas wiezie prym w hodowli, nie tylko u nas. Myślę, że dużo osób jest zadowolonych. Barwa nietypowa, nie wiem. Samczyk również jest Taki mazany, bo ona lubi dawać pstre gołębie, ale ten jest po prostu <laughs> nietypowy. Także takiego oto gołąbka chciałem przeznaczyć na numer 1.